Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale portalu WavePC. Jako że przez moje ręce właśnie przechodzi kolejny serwer N A S od Asustora, a dokładnie model A S tysiąc dwa T w wersji tej drugiej V dwa, nagram dla Was krótki poradnik i pokażę w zasadzie coś podstawowego, czyli jak instalować dodatkowe oprogramowanie właśnie na serwerze N A S. Zapraszam na film. Moi drodzy, zanim przejdziemy do praktycznej części poradnika, dosłownie kilka zdań krótkich wprowadzenia. Serwery N A S, zarówno te od Asustora, jak i firm konkurencyjnych, na przykład Q NAP czy Synology, tak jak i wiele innych urządzeń, chociażby nasze smartfony, bazują na jądrze Linuxa. Co za tym idzie, instalacja oprogramowania najczęściej, nie zawsze, ale najczęściej opiera się na zasobach dostępnych w tak zwanych repozytoriach. Mówiąc językiem bardzo prostym, my oprogramowanie, jakiekolwiek programy na naszym serwerze możemy instalować, korzystając z programów dostępnych na innym serwerze dedykowanych do danego rozwiązania. Nie pobieramy, tak jak w przypadku klasycznie znanych nam rozwiązań z systemu Windows, jakiejś gotowej porcji instalacyjnej programu, jakiegoś programu do instalacji z rozszerzeniem exe i instalujemy, tylko wpisujemy odpowiednią nazwę programu, ewentualnie wyszukujemy z listy dostępnych. Zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Krok pierwszy, logujemy się na nasz serwer. Jeżeli robimy to pierwszy raz, możemy sobie zapisać hasło w przeglądarce, oczywiście o ile chcemy, ponieważ ja tutaj, zobaczcie, jestem zalogowany po prostu ze środowiska Windows. Jeżeli mamy dostępne nowe aktualizacje, możemy sobie oczywiście od razu je zainstalować. Pamiętajcie, żeby raczej starać się to oprogramowanie mieć aktualne, ponieważ to również później warunkuje nam możliwość instalacji dodatkowego oprogramowania. No, jesteśmy już po aktualizacji, co widzimy, nic nam tu więcej nie wyskakuje. To jest główny pulpit nawigacyjny. Moi drodzy, możemy sobie przejrzeć zainstalowane aplikacje, klikając strzałkami w bok, no ale oczywiście to nie wszystko, ponieważ mamy cały panel ustawień i tak dalej. Tu nigdzie aktualizacji nie instalujemy. Wchodzimy do centrum aplikacji, poczekamy, aż nam się załaduje. No i zwróćcie uwagę, że obsługa samego centrum aplikacji jest bardzo zbliżona po prostu do jakiegokolwiek eksploratora plików, zwłaszcza tego znanego nam systemu Windows. Widzimy tutaj zainstalowane aplikacje. I zwróćcie, moi drodzy, uwagę, że możemy je usunąć, ikona kosza. Możemy również włączyć, wyłączyć aplikacje, co nie jest równoznaczne z ich usunięciem. No i przede wszystkim mamy możliwość ich aktualizowania.
Aktualizacje nie następują samoczynnie, dlatego musimy wybrać aktualizację ręcznie, zarówno pojedynczych aktualizacji, jak i też wszystkich. Oczywiście zatwierdzamy OK, że chcemy aktualizować. Moi drodzy, jesteśmy już po zaktualizowaniu najważniejszych funkcji naszego serwera, bo to było pierwsze uruchomienie. No i teraz widzimy pulpit. Pulpit z zainstalowanymi podstawowymi aplikacjami jednak jest bardzo mało. Dlatego, żeby doinstalować nowe, ewentualnie usunąć stare, które nam nie są potrzebne, korzystamy z centrum aplikacji. O ile całość wygląda jak zwykły folder, możemy sobie go powiększyć, nawigacja odbywa się tak, jak zresztą widzicie, praktycznie jak w systemie Windows, tak o tyle de facto łączymy się z repozytoriami, w tym przypadku Asustora, który udostępnia nam poszczególne dedykowane w większości w tej chwili aplikacje. Z poziomu przede wszystkim pierwszego głównego pulpitu mamy możliwość wyłączenia aplikacji, jej, ich tak naprawdę dostępności oraz usunięcia. Za usunięcie nie odpowiada jednak suwak na samym dole, ale ikona kosza. Wyłączenie aplikacji nie jest jednoznaczne z jej usunięciem. Ona wciąż będzie zainstalowana, ale nie będzie dostępna. Po lewej stronie mamy drzewo katalogów, w których mamy najważniejsze opcje. Przede wszystkim opcja aktualizacji. Tutaj w tym oknie będą wyświetlały się aktualizacje dodanych programów. Możemy instalować ręcznie pojedynczo lub wszystkie naraz. Kolejny folder to instalacja ręczna aplikacji. Jest to zdecydowanie bardziej zaawansowana opcja pozwalająca na instalację aplikacji z źródeł zewnętrznych w podobny sposób jak ma to miejsce z plikami exe w systemie Windows. Mamy zainstalowaną, właściwie mamy pobraną paczkę z programem na na przykład pendrive'a, którego podłączamy do naszego serwera, a następnie klikamy opcję przeglądaj, żeby instalować, aktua-, żeby instalować program. Możemy tego również dokonać z, z komputera, właśnie korzystając z plików pobranych gdzieś na nasz lokalny dysk. Logi ustawienia w tej chwili nas nie interesują. To, co nas interesuje zdecydowanie bardziej, to opcja wszystkie aplikacje. Moi drodzy, to tutaj widzimy dostępne w repozytoriach aplikacje dla naszego serwera. To są aplikacje, które są sprawdzone, przetestowane i nie będą powodowały nasz, nam żadnych błędów z naszym serwerem. Możemy wybierać aplikacje, które chcemy zainstalować. No i zobaczmy sobie przykład. E, korzystam z chmury Microsoftu już od dłuższego czasu, z OneDrive'a, więc wybieram sobie dedykowaną aplikację DataSync for Microsoft i tak dalej. Możemy sobie wejść w opis aplikacji I widzimy pełny jej opis oraz opcję zainstaluj. Klikamy więc zainstaluj, potwierdzamy chęć instalacji naszej aplikacji i od razu widzimy pasek postępu. Aplikacja jest pobierana i od razu instalowana na naszym serwerze. Co więcej, tam gdzie wcześniej w głównym pulpicie widoczna była opcja zainstaluj, teraz mamy opcję zainstalowana. Oczywiście to nie jest jedyna aplikacja umożliwiana, umożliwiająca nam synchronizację, akurat w tym przypadku z OneDrive'em. Praktycznie obok mamy aplikację do synchronizacji z dyskiem Google. No i poniżej cała masa innych aplikacji, chociażby umożliwiająca nam prosty, prostą konfigurację, udostępnianie serwera F T P. Dalej mamy aplikacje służące nam przeglądaniu i słuchaniu muzyki z serwera iTunes, serwer iTunes. Mamy Java, mamy również multimedialne aplikacje umożliwiające nam również strumieniowe odtwarzanie multimediów. Jest tego bardzo, naprawdę bardzo dużo. Zauważcie, że aplikacje nam się wczytują wraz z tym, jak przewijamy całość na dół. Photo Gallery, bardzo istotna aplikacja, jeżeli chcemy robić sobie backup zdjęć na naszym serwerze i nie musimy wchodzić od razu w opis, możemy od razu wybierać opcję instalacji, zwłaszcza jeżeli wiemy, do czego dana aplikacja służy. Kodi Explorer. Jeżeli znamy nazwę aplikacji, i tutaj przykładowo właśnie posłużymy się Kodi, nie musimy scrollować i przeglądać całej listy aplikacji. Wystarczy, że wpiszemy w wyszukiwarkę, która jest w prawym górnym narożniku, nazwę. Nie musimy nawet wpisywać całej nazwy. Zobaczcie, że wystarczy kilka liter dosłownie i już mamy od razu filtrowane. To samo dotyczy na przykład OneDrive'a. Zaczynamy wpisywać One i już powoli aplikacje są filtrowane w celu właśnie wyłowienia tej, o którą nam chodzi. Tutaj natomiast nie ma dostępnych aplikacji Asustora. Nie ma dostępnych wszystkich aplikacji. Do tych została przygotowana osobna zakładka Asustor Apps. No i tutaj mamy dedykowany typowo dla naszego serwera N A S aplikacje, które możemy sobie pobierać, na przykład Download Center, bardzo przydatna aplikacja. Od razu możemy sobie e, zainstalować, a właściwie aktywować przekierowanie portów dla Download Center. To tym być może zajmiemy się kiedyś w innym e, odcinku.
E, możemy również sobie przejść od razu do najpopularniejszych. Oj, na pierwszym miejscu Fotogallery i tutaj mamy te aplikacje, które są najczęściej pobierane. Ale to jeszcze nie jedyna opcja przeglądania i instalowania aplikacji, ponieważ możemy przejść sobie do zakładki kategorie i tutaj mamy pogrupowane wszystkie aplikacje dostępne w repozytoriach w taki sposób, żeby w łatwy, szybki e, sposób móc je po prostu zainstalować. Jeżeli interesują nas na przykład aplikacje multimedialne do odtwarzania multimediów czy ogólne, mamy kategorię, w tym przypadku nawet aż dwie, na przykład Media Player to będą odtwarzacze. Wybieramy sobie odtwarzacz, który chcemy zainstalować, a w multimediach mamy dodatkowo kilka jeszcze e, aplikacji poza odtwarzaczami e, multimediów, e, na przykład Podcast Generator, którego nie było e, w właśnie kategorii wcześniej, które umożliwiają nam po prostu nie tylko odtwarzanie multimediów, ale praktycznie też ich tworzenie. Mamy również kwestię oprogramowania biurowego, wirtualizację, bardzo istotna kwestia, jak chodzi właśnie o serwery N A S, do prowadzenia blogów dedykowane aplikacje, czy na przykład aplikacje narzędziowe. Tutaj jest sporo aplikacji, przede wszystkim dla programistów, ale nie tylko. A osobna kategoria to aplikacje beta, czyli takie, które jeszcze nie są dostępne w oficjalnej dystrybucji. To są aplikacje testowe, mogą powodować różnego rodzaju błędy, ale są dostępne w oficjalnym repozytorium. Aplikacje, które widzieliście, są już zainstalowane. Teraz wystarczy, że przejdziemy sobie strzałeczką w prawą stronę. No i one oczywiście po kolei nam się uruchamiają, są dostępne, możemy sobie je odpalić. O, i już widzimy gotową tak naprawdę aplikację. No tutaj żadnych zdjęć nie będzie, więc nie ma na co nawet czekać za bardzo. Możemy sobie wrócić do naszego ekranu. To samo dotyczy na przykład aplikacji Download Center. Także tutaj już możemy z tych aplikacji praktycznie od razu korzystać bez żadnego dodatkowego kompilowania. Kompilowania, ale też w zasadzie komplikowania, bo jak widzicie, instalacja dodatkowych aplikacji na serwerze jest bardzo prosta. Wybieramy je z listy, jeżeli znamy, wiemy, co to są za aplikacje, to w wyszukiwarce wpisujemy ich nazwę, klikamy zainstaluj i w zasadzie tyle. Aplikacje są gotowe do tego, żeby je odpalić, skonfigurować, jeżeli jest taka potrzeba, no i praktycznie korzystać. Moi drodzy, w następnym odcinku powiązanym z serwerami N A S nie będzie Asustora, będzie Dell, ale nie serwer N A S, a komputer poleasingowy Dell albo H P, coś z tego wybiorę i będziemy sobie instalowali FreeNASa jako właśnie taka alternatywa zdecydowanie tańsza dla gotowych rozwiązań i przy okazji poruszę kwestię zalet i wad takiego rozwiązania. Ode mnie na tyle, dzięki za uwagę, cześć, hej!